Jeżeli trenujesz po to, aby zmienić swoją sylwetkę, ale nie znasz innowacyjnego parametru MSP w treningu sylwetkowym, to nie dziw się, że nie wyglądasz tak, jakbyś tego chciał. Bartek to mój kolejny klient, który jest zadowolony z podejścia, jakie oferuję swoim klientom, z jakości planu treningowego oraz z jakości usług, które ode mnie otrzymał, a także z tego, że moje plany treningowe, poza wszystkimi niezbędnymi parametrami treningu sylwetkowego, zawierają również ten innowacyjny parametr MSP, który polega na liczeniu mimowolnie spowolnionych powtórzeń. Mam nadzieję, że tak niskiej jakości plany treningowe masz już za sobą i korzystasz chociażby z parametru RIR. Niestety problem jest w tym, że parametr RIR jest bardzo dobry w teorii, ale niestety bardzo słabo przekłada się na praktykę u większości osób trenujących. Dzieje się tak dlatego, że osoby w planie treningowym mają RIR 3, 2, 1, 0 w każdym ćwiczeniu i jest to praca blisko upadku mięśniowego w teorii, ale niestety jeżeli przychodzi do wykonania treningu w praktyce, to właśnie u tych osób nie występują mimowolnie spowolnione powtórzenia i ruch koncentryczny nie spowalnia w ani jednym powtórzeniu. A to oznacza, że takie ćwiczenie bądź taka seria czy cały trening nie jest wykonywany blisko upadku mięśniowego, a tylko Wam się tak wydaje w Waszej głowie. Właśnie z tego powodu warto wdrożyć parametr MSP do swojego planu ukierunkowanego na rozwój sylwetki, ponieważ dzięki liczeniu mimowolnie spowolnionych powtórzeń mamy pewność, jaki jest nasz rzeczywisty RIR podczas wykonywania danego ćwiczenia. Dzięki czemu Twoja głowa Cię nie oszuka, a Twoje mięśnie podziękują Ci za świetne efekty. Obserwuj mnie na Instagramie oraz subskrybuj na YouTubie po więcej wiedzy, a jeżeli interesuje Cię indywidualny, idealny plan treningowy albo pełna współpraca, to zostaw komentarz lub napisz do mnie wiadomość prywatną.